Hej siemanko widzowie, zobaczcie. Hej siemanko widzowie, witam was e, w moim pierwszym odcinku. W ten odcinek będzie polegał na tym, że się po prostu przedstawię, kim jestem i powiem, co chcę robić na YouTubie. No to tak. Ja jestem SOSO, nazywam się Kamil i na YouTubie chcę robić content gamingowy. I najpierw to będzie Minecraft i ten, no. Najpierw to będzie Minecraft i e, Mike, Minecraft i Roblox będę nagrywał. Po prostu chodzi o jakość mojego komputera. Nie jest dość najlepszy. Nie jest dość najlepszy. I ten. I po prostu mam, mam plan nagrywać na YouTubie na, na razie Minecrafta. Potem jak będę miał lepszy komputer, to jakieś gry typu, no ze Steama też gry, nie? Na przykład Repo albo coś takiego. I po prostu mm, też e, ten, co chciałem powiedzieć? A, po prostu będę nagrywał Minecrafta i Robloxa i to tyle. E, mam plan założyć drugi kanał w przyszłości, w przyszłości, a może założę dzisiaj, może założę, nie wiem, za tydzień. Nie wiem. Nie, równie, to zależy, to zależy, czy dokupię tą pamięć, czy dokupię, pa, do, dokupię pamięć do laptopa, czy nie. No. Ale to... Czy, czego bym mógł więcej powiedzieć? Nie wiem. Po prostu mam słabego laptopa i na jednym nagrywam, na jednym montuję. I co mogę powiedzieć? No i to tyle. No, będę grał Minecrafta, będę grał w Robloxa, mam plan założyć drugi kanał. Ten drugi kanał będzie jak taki, wejście na kanał Kipina i to będzie takie coś. I... I tyle, co, co mogę więcej powiedzieć? No cóż, to ja was żegnam. Nara.